Witam i zapraszam na wysłuchanie lekcji dotyczącej tworzenia prezentacji. Dosłownie w ostatniej chwili przedstawię Wam kilka uwag na ten temat. Prezentacja to jest tekst, który piszecie, bo chcecie przygotować wystąpienie publiczne. Nie musicie go pisać, nie ma takiej konieczności. Jeśli ktoś potrafi nauczyć się na podstawie krótkiego planu wypisanych zagadnień, to nie musi pisać tekstu prezentacji. Większość z Was robi to jednak. Być może, że daje to pewne poczucie bezpieczeństwa, zapewnia składność wypowiedzi, a także ładniejszy język. Dlatego jeśli rzeczywiście Wam to pomaga, to napiszcie. Tekst taki powinien mieć od 3,5 do 4,5 strony A4 i dokładnie Wam nie powiem, dlatego że każdy z Was mówi w innym tempie. Polecam docinanie tak zwane do 13 minut, żeby mieć 2 minuty w zapasie, bo różnie to bywa, czasami możecie się zaciąć i wtedy ten czas ucieka. 15 minut to jest ta maksymalna ilość czasu i lepiej go nie przekraczać. Jak piszemy prezentację? Zaczynamy od krótkiego zagajenia, od wstępu. Jeśli piszecie na przykład o motywie emigranta, możecie wspomnieć, że jest to jeden z ulubionych motywów w literaturze i dlaczego, zwłaszcza w literaturze polskiej. Jeśli na przykład o szaleńcach, możecie zdefiniować szaleństwo w znaczeniu potocznym i psychologicznym również. Kiedy już napiszecie taki wstępik, to przechodzicie do określenia tematu, czyli inaczej tezy. Załóżmy, że waszą tezą jest większość postaci kobiecych w literaturze to bohaterki pozytywne. No tak wymyśliłam na poczekaniu taką tezę. No to po prostu wypisujecie tę tezę i następnie w kilku zdaniach tłumaczycie, dlaczego opieracie swoją wypowiedź o znajomość takich, a nie innych tekstów. Czyli załóżmy, że wybraliście jakieś arcydzieła literatury, no to warto to napisać. Jeśli jakieś utwory, które to zagadnienie potraktowały w jakiś bardzo ciekawy sposób, to też warto taki argument podać. Czyli tuż po wstępie określenie tematu bądź teza, bo i taką nomenklaturę się przyjmuje w konspektach i wytłumaczenie, dlaczego wybraliście takie, a nie inne teksty literackie, bądź też dzieła innego typu, filmy czy też obrazy. A potem przechodzimy już do argumentów. I tutaj najprościej jest mówić utworami, czyli Jedno po drugim. Można też problemami, ale myślę, że to jest trudniejsze w tej chwili, rzadziej stosowane. I załóżmy, że wybieracie sobie konkretny utwór, jakąś postać pozytywną, kobiecą, no powiedzmy w Lalce jest to pani Stawska. To tę postać przedstawiacie tylko tej strony pozytywnej, żeby przedstawić konkretne argumenty potwierdzające waszą tezę. Oczywiście trzeba unikać wszelkich streszczeń, bo są one dla nauczycieli nudne. Jeśli chodzi o wnioski, to już można je skopiować z własnego konspektu i nieco rozwinąć. Pamiętajcie, że te wnioski możecie sobie odczytać, jeśli już stres będzie tak duży pod koniec wypowiedzi, że będziecie chcieli mieć to z głowy. Doradzam pisanie prezentacji prostym, komunikatywnym językiem, takim zbliżonym do waszego, żebyście później nie musieli uczyć się tego na pamięć. W ogóle odradzam taką sytuację, bo wyleci jedno słówko i już później wszystko wygląda dość sztucznie i śmiesznie. Powtarzajcie na głos tekst, najlepiej zamknąć się w pokoju, żeby nikt nas nie słyszał. Trzeba oswoić się z własnym głosem. Zaznaczyć sobie w tekście te fragmenty, w których się zacinamy i zapominamy. Zmienić zdanie, jeśli to zdanie jest dla nas za trudne. Za każdym razem wypowiadać się nieco, nieco inaczej. Tyle pokrótce na temat prezentacji. Zrobiłam tę lekcję na Wasze życzenie. Dziękuję za uwagę.